Julia Przeździęk, T V Reklama, a wraz ze mną Kamila Wybrańczyk. Cześć, Kamila.
Cześć, witam.
Jak tam nastawienie przed jutrzejszą walką?
Bardzo dobrze, pozytywnie, pewna siebie.
Wszystko pozytywnie?
Tak, oczywiście.
Jesteś taka, kurczę, spokojna jakaś, opanowana. Dlaczego? Coś...
Nie no, o to chodzi, ja zawsze taka jestem. Ja się tylko grzeję na konferencjach, znaczy grzeję się, no lubię pod...
<laughs> Jak ktoś ciebie podkręci.
Tak, jak ktoś mnie podkręci, ja tak to no, na co dzień jestem naprawdę spokojną osobą. Yy, wiesz, też nie mogę się spalać, bo czasami jest tak, że ludzie dzisiaj, na przykład jest konferencja, to mają dużo emocji w sobie, a to właśnie trzeba je tłumić, żeby na jutro zachować trochę energii.
To prawda. Ty już jesteś, słuchaj, doświadczona w tym, to wiesz, jak to, wiesz, powinno przebiec, nie?
A, taka doświadczona, tam trzecia walka. No w sumie trzecia walka w tym roku.
W tym roku, no właśnie.
W tym roku, no już mam dosyć.
Ale właśnie a propos tej twojej, wiesz, sympatii, tego bycia miłą, to dzisiaj no bardzo ładnie postąpiłaś na tym ważeniu porannym, że pozwoliłaś e, Ani, wiesz, zbić tą wagę.
Przedłużyć czas. No było, no szkoda mi jej trochę było, poprosiła mnie, czy mogę jej przedłużyć ten czas. No, no kurczę, no co mam się nie zgodzić? No dobra, no ważne, że zrobiła to i zachowała się spoko.
A jakby właśnie nie zbiła tej wagi, to dałabyś jej walkę, czy odmówiłabyś?
Nie, dałabym jej walkę, oczywiście.
Dałabyś.
Tak, tak, jasne.
Myślę, że ty jesteś tak, wiesz, pewna siebie, pozytywnie nastawiona, że...
Tak, ale to oczywiście to chodziło, wiesz co, to chodziło bardziej o te pieniądze, o trzydzieści pieniądze, Boże, co ja powiedziałam, o pieniądze.
Pieniądze!
Pi, pi, dawać pieniądze, wyskakuj z pieniędzy.
<laughs> Pieniądze!
A tak naprawdę chodziło o pieniądze, bo Ania nie robiąc wagi musiałaby mi oddać trzydzieści procent i, i tak naprawdę o tej dwunastej
To na jej korzyść było to, żeby zrobić tą.
i tak naprawdę o tej dwunastej już powinna mi je oddać, gdybym się nie zgodziła, żebym, żebym da, żeby dalej robiła wagę. Ale machnęłam ręką, powiedziałam, okej, no to rób jeszcze tą godzinę. No i zrobiłam.
A jakbyś jakieś tam, wiesz, dziesięć procent sobie od niej wzięła albo coś nie chciałaś?
Nie, ja wiesz co, ja i tak te trzydzieści procent miałam przeznaczyć na, tak, na Marka Piotrowskiego, więc jakby...
Cele charytatywne. Z twojego pay-per-view pieniądze też idą na cele charytatywne?
Yy, wiesz co, w, w tamtym, w, w tamtym, w ta, tamtej walce były na Marka Piotrowskiego, z tego też na pewno coś przeznaczę, bo yy, po prostu go wspieramy cały czas. Na pewno nie całość, bo z tamtego pay-per-view, z poprzedniej walki przeznaczałam, przeznaczałam na cele charytatywne, więc z tej walki coś sobie zostawię i jeszcze przy okazji pomogę.
A co sobie kupisz, jak wygrasz?
Nie wiem, wszystko już mam, poza tym nie cieszą mnie już rzeczy, wiesz, takie materialne jak sobie kupuję, kompletnie.
To może jakaś wycieczka?
Wolałabym na wycieczkę jakąś jechać.
No właśnie, jakaś wycieczka. Gdzie byś chciała polecieć?
Nie wiem, tam gdzie mogę mieć yy, do...
Święty spokój!
święty spokój, dużo słoneczka i pyszne drineczki i nic mi więcej do szczęścia nie jest potrzebne.
Palmy i drineczki. A co byście zrobili z psami? Bo widziałam, że dzisiaj Artur przyszedł z dwoma pieskami.
Tak, wiesz co, my zawsze zostawiamy pod opieką albo mojej mamie, albo u przyjaciela, także, ale tydzień czasu i Artur już nie może wytrzymać, zawsze tęskni za nimi, tak za, za dzieckiem, wiesz, no.
Także
A właśnie a propos Artura, bo ja nawet nie wiem, czy Artur y, ciebie trenował do walki, czy w ogóle nie ingeruje w twoje treningi?
nie, on nie ingeruje kompletnie w moje treningi, bo boks a M M A to, to są zupełnie dwie inne rzeczy. On może mnie poprawić w czymś, ale on kompletnie nie ogarnia parteru ani M M A, więc dla niego to jest czarna magia.
A czy ty byś widziała właśnie go, żeby on zawalczył w przyszłości?
Nie, nie, nie.
W ogóle nie?
On musiałby dużo potrenować. On nie, on nie umie nic.
Ty byś go trenowała.
On nie umie z parteru, on kompletnie nic nie umie. To jest tak jakbyś, no nie wiem, no nie wiem, no tak jakbyś ty miała teraz zawalczyć, nie? Wiesz, to jest...
No ale to, no bo teraz ja tam widziałam jakiś e, parę dni temu artykuł, że Artur już nie chce em, być sportowcem, tylko chce trenować teraz e, chyba dzieci.
On trenuje ludzi, tak, on trenuje ludzi, trenuje dzieci, bo jakby chce wrócić na ring, ale nie czuje jeszcze tego. Dopóki tego nie czuje, tej, tej takiej chęci, to nie ma co się zmuszać, bo no bez sensu, szkoda zdrowia.
To nie ma co się zmuszać. No tak. E, a propos twojej jutrzejszej walki, em, właśnie jak ty się zapatrujesz na to, że wiesz, Ania e, tyle schudła, ty musiałaś chyba przytyć, prawda?
Nie, ja też robiłam półtorej kilo tylko, także to nic.
A, półtorej kilo, to słuchaj, raz nie zjadłaś kolacji i już było zrobione.
No, dokładnie.
No właśnie, jak ty się zapatrujesz na to, czy nie zarzucił tobie nikt, że wiesz, wykorzystujesz to, że Ania ma tyle kilo do zbicia na, wiesz, swoją korzyść, że ona nie będzie miała energii?
Ona teraz ma czas na nawodnienie się dzisiaj, od samego rana, znaczy od tej godziny trzynastej już mogła się nawadniać, jutro cały dzień, więc te siedem kilo na pewno jej wróci, bez problemu, bo tyle wody, ile zrzucasz, tyle ci potem wraca.
A właśnie, bo ja ostatnio z ciekawości czytałam, nie wiem jak się zbija wagę, że to się zaczyna pić siedem litrów wody dziennie, na następny dzień tam cztery litry, czy jak?
Robiła, chyba saunę robiła, wiesz, ona potem już saunę robiła, się wypacała w saunie, czy wannę, nawet nie wiem, coś takiego, więc...
A czy ty jakbyś miała właśnie, wiesz, y, tak mało czasu na zbicie tylu kilogramów, zgodziłabyś się, czy wolałabyś nie harto?
Ale ona nie miała mało czasu na zbicie wagi, ona wiedziała od dwóch i pół miesiąca, że my razem będziemy walczyć, więc to nie jest...
Ale ostatnio miała chyba trzynaście kilo do zbicia, nie? Na, na konferencji.
Tak, ale to jest tylko jej głupota, że ona zaczęła teraz to zbijać. Mając dwa i pół miesiąca na zbicie wagi, powinna już to robić o wiele wcześniej, ale znowu zrobiła to na ostatnią chwilę. Wiem, że federacja teraz i włodarze chcą coś takiego zrobić, że gdyby była kolejna walka na przykład i ktokolwiek miałby tyle do zbicia, no to automatycznie jak nagrywamy trailery, przepraszam, uplam cię, nagrywamy trailery, to, yy, to te osoby będą ważone i jak będą na przykład ważyły powyżej siedemdziesięciu kilo, to nie będą walczyć. No bo automatycznie to sobie federacja też odpowiada za takie osoby, czy tobie się za zdrowie, czy tobie się coś stanie w ringu, czy nie.
Za zdrowie, nie?
Nienawodniona osoba to jest, to może naprawdę można dostać straszny knockout w ringu, jak nie masz, jesteś odwodniona.
To prawda, no właśnie, ale to chyba ona jutro może tak troszkę nie mieć siły już na tą walkę, nie?
Będzie miała, będzie miała, ona jest harda babka, także ja się szykuję, ja się, słuchaj, ja nie mogę tak podchodzić do tego, ja się szykuję na najlepszą wersję Ani.
Jesteś gotowa na sto procent.
Nie mogę sobie myśleć, że będę miała łatwo, myślę, że będzie ciężko i przygotuję się, trzy, gotu, przygotow, jestem, tak, przygotowałam się na trzy rundy, a nie na to, czy ona jest osłabiona, czy nie.
Przygotowałaś się już, nie?
W ogóle tak nie myślę.
A jak właśnie przebiegał teraz te twoje dni po konferencji? Już odpuściłaś sobie takie mocne treningi i tylko, wiesz, podtrzymywałaś tą kondycję, czy jeszcze jakoś tam próbowałaś?
Tak, już odpoczywamy, jeszcze dzisiaj zrobimy jakiś szybciutki sobie trening yy, i gramy w karty. <laughs>
O, super. E, powiedz mi jeszcze a propos walki e, kobiet, Zusie versus Martirenti, komu kibicujesz?
To lubię obie dziewczyny, więc jakby tutaj nie mam swojej faworytki. Niech wygra lepsza i tyle. Myślę, że tutaj akurat to jest walka, w której nie wygrają umiejętności, tylko wygra ta, która będzie miała większy charakter.
No, Zusie przy swoich wejściach chyba pokazuje dość ostry charakter i mocny przy tym wszystkim, ale nie jesteś po żadnej stronie, jesteś neutralna.
Zdecydowanie. Jestem neutralna, tak, tak. Więc czekam po prostu, sama jestem ciekawa.
A jeszcze patrząc z twojej perspektywy na e, walkę, która się odbędzie między Kasjuszem a Boxdelem, jak ty to widzisz w ogóle zdrowie Kasjusza, wiesz, po walce z Wrzoskiem, który jest zawodnikiem K S W? Czy on w ogóle, wiesz, będzie miał siłę, czy to jest mądre, czy ty byś coś takiego zrobiła?
Ja myślę, ja myślę, że Kasjusz naprawdę może zaskoczyć ludzi. On jednak jaki jest, taki jest, tam chleje czy nie chleje, ale, ale on ma to zdrowie, wiesz, ma to zdrowie. Boxdel przecież w ogóle nie jest bokserem, nie? On sam, on sam mówił, właśnie z nim gadałam, mówię, czy to prawda, bo nie wierzyłam do końca, czy on nim naprawdę stoczono walkę.
No tak, no.
On mówi, że on nie jest pięściarzem, więc jakby a Kasjusz jednak ma trochę tych walk stoczonych.
No ma, ale wiesz, będzie po walce jednak z Wrzoskiem.
No będzie, no zobaczymy, zobaczymy. Jestem sama ciekawa naprawdę, jak to będzie wyglądało.
No właśnie, jeszcze mamy tutaj fajna gala, jeszcze druga ciekawa walka e, w klatce rzymskiej.
Fajna się ta gala zrobiła.
E, pan Murański kontra Tańcula. Jak to widzisz?
Ja już powiedziałam sędziemu Jaroszowi, że to jest walka, w której pierwszy raz przysięgam, sędzia powinien ubrać szczękę, bo to jest trzy na trzy, tam nie ma miejsca, nie wiem, może nawet przypadkowego łokcia dostać, cokolwiek, jeszcze oni łokcie mają, to to jest w ogóle, i to jest trzy na trzy, to tak, to jest taka, to jest taki, taka klitka, no taka malutka klatka, więc ja, sędzia Jarosz, mówię, ubieraj szczękę.
Wszystko, nie? No klitka, no.
Naprawdę, mówię serio, bo to <laughs> może się źle skończyć.
Oby nie, słuchaj.
Ale wyobrażasz to sobie? Oni e, tam startują, sędzia tutaj mówi, proszę bardzo, gotowy, gotowy, bierze szczękę, zakłada, mówi start, jedziemy.
Ale gdzie w ogóle tam będzie miejsce na sędziego w tym wszystkim, nie?
No to też się zastanawiam, jak oni to zrobią, naprawdę, bo ja, ja, ja starałam sobie to wyobrazić i w hotelu mamy ustawione takie maty do ćwiczeń, I one są właśnie ustawione tak trzy na trzy.
Tak, właśnie widziałam.
To jest odlot, to jest, to będzie, Jezu, no to będzie fajne, to będzie fajne.
To będzie fajne. E, powiedz mi jeszcze, jakie masz e, plany po walce z Anną? Będziesz odpoczywała? Szykujesz się na jakąś walkę? Jak w ogóle twój kontrakt? Jesteś zakontraktowana na jedną walkę, czy jeszcze jakieś masz już w planach?
Wiesz co, teraz byłam zakontraktowana na jedną walkę, ale z tego co wiem, tam szykują mi na, na następny rok jakieś trzy, więc tak, ale no za, w ogóle najpierw muszę, najpierw muszę tą walkę wygrać, bo mam też y, troszkę inne plany.
Znowu trzy. To już się tak zaraz, słuchaj, porobi, że będziesz...
No nie mogę, nie mogę za dużo tutaj zdradzać. Muszę wygrać tą walkę. Jak wygram tą walkę, to wtedy będę wszystko mówić.
Dobra, to jutro... Dobra, to w takim razie porozmawiamy, dokończymy może temat jutro po walce, co?
Dobra. Tak, to wtedy jut- to jutro ci obiecuję, że ci powiem i to będzie news taki, że wszystkim opadną kopary.
Dobra. Dobra, super. W takim razie dziękuję tobie bardzo i do zobaczenia. No i powodzonka, do zobaczenia jutro.
Dziękuję bardzo, dzięki.